Witam serdecznie, Konrad Błaszak z moją łysą glacą oraz Samsungiem Galaxy Tabem S dziewięć F E plus. Jezu, te nazwy są coraz dłuższe, ja coraz starszy. <laughs> Nawet wydał dźwięk z siebie. O Jezu, przy, przy, o, przyczepił się. Przed chwilą go czyściłem, niestety paluchy zbiera jak oszalały. Czyściłem go przed sekundką, no ale już złapałem za ekran i już to wszystko e, widać, więc jak szczególnie jak jest wygaszony, więc teraz zobaczcie, jest czyściutki. I teraz już nie będziecie widzieć paluchów, bo ekran jest super fajny. Ale no, jak tylko go dotk-, dotknąłem paluchem, to od razu wszystko widać, więc dla estetów to jest ważna informacja, dla każdego innego po prostu to oleją i tyle. Dobra. Samsung Galaxy Tab S dziewięć F E plus to jest kolejny sprzęt zaraz po zegarku, do którego nie jestem przekonany. Nie dlatego, że to jest Samsung, tylko dlatego, że to jest tablet, ponieważ tablet, z tabletami jakoś nigdy nie było mi po drodze za bardzo. Jakoś inaczej, ja wiem, że to są fajne sprzęty i czasem fajnie sobie usiąść, yy, na ekranie takim, a nie takim. Jednak ekran jest dużo większy. Zaraz do niego przejdziemy. Obejrzeć sobie coś, pograć. E, ale nieraz już pisałem, nieraz już nagrywałem, że tablety chyba nie są nie do końca dla mnie. Stwierdziłem jednak, że chętnie podpytam Samsunga o ten sprzęt na testy, żeby się przekonać, czy nadal zdania nie zmieniłem. A wybrałem coś, co jest w miarę rozsądne chyba, bo to nie jest najwyższa półka, czyli nie kosztuje pierdyliarda, a jednak to nie jest gówno sprzęcik, brzydko mówiąc, który tam oferuje mało, bo to jest naprawdę kawał porządnego, e, sprzętu i już tłumaczę, co tutaj ma. Procesor ze średniej półki i osiem lub dwanaście pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej. I powiem uczciwie, bo to jest jakby dość istotne. E, ja często testuję sprzęty, no inaczej, jak są smartfony, to ja przeważnie wiedzą, wiem, co mają w środku. Z tabletem nie siedzę aż tak w tabletach i umyślnie nie sprawdzałem jego bebechów, ani nie sprawdzałem jego ceny. E, dostałem propozycję, czy ten, ten, ten bym chciał przetestować, ja mówię, dawaj. Pobawiłem się, pooglądałem filmów trochę, posiedziałem sobie w innych rzeczach. Coś jeszcze robiłem? Nie, nie, bo to są tablety, nie? Nie pracowałem na nim. To miało służyć jako narzędzie do rozrywki.
I tak szczerze mówiąc, sądziłem, sądziłem, że to jest jakieś urządzenie nie najnowsze może, jeśli chodzi o procesor, ale że będzie taka raczej wyższa półeczka. A tutaj Exynos trzynaście osiemdziesiąt to nie jest wyższa, to nie jest wyższa półeczka, to jest średniak. E, ale kurczę, bardzo fajny. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo mogę się mylić, mogę się mylić, mogę, mogę nie mieć racji, a mam wrażenie, że to działa lepiej niż działają niektóre telefony Samsunga z podobnymi e, procesorami czy odpowiednikami. Tu jest naprawdę świetna optymalizacja, przynajmniej takie jest moje zdanie, że optymalizacja jest naprawdę świetna, wszystko działa ładnie, ładnie te ek-, ekrany, okna się przełącza, można sobie fajnie na dwóch. Tu sobie YouTube'a włączyłem, sobie na przykład rysowałem, rysowałem, robiłem sobie ambitne plany mojej przyszłości YouTube'owej, yy, rozrysowując. Nic z tego nie wyszło, <laughs> ale to nie wina Samsunga akurat, tylko bardziej moja. Tak, e, poza tym, kurczę, no naprawdę widzicie, że tu jest A K G, czyli tu są bardzo fajne, e, głośniczki, e, stereo, które moim zdaniem grają naprawdę mocno, grają naprawdę konkretnie. Jest fajny ekran, mm, który jest, o dobra, który jest świetnym ekranem, ale ma moim zdaniem dwa poważne minusy. Ekran jest naprawdę świetny, ekran jest ogromny, dwanaście przecinek cztery i to jest tysiąc sześćset na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt i to jest moim zdaniem pierwszy minus, ponieważ on jest dla mnie za duży, on jest dla mnie... To jest sprzęt, który jest bardzo fajny, jeżeli kupić sobie do niego, do tego też przejdziemy, podstaweczkę, kupić sobie etui dedykowane. Niech sobie leży, oglądam sobie, na, jakbym na biurku sobie oglądał, to sobie leci YouTube jakiś, sobie oglądam, robię coś innego, majstersztyk. Ale wydaje mi się, że przez to ten sprzęt jest bardzo mało mobilny, bo to jest jednak kawał kuźwa sprzętu. Ja sobie nie wyobrażam na przykład, nie wiem, jadąc pociągiem czy coś, robiąc, robić coś na nim, no bo to jest aż za duże, a nawet jakbym wziął to etui stojące, no to to nie jest tak stabilne jak jakiś mały laptop, więc ja bym wolał szczerze chyba wersję bez plusa, która jest trochę słabsza, ale ma też mniejszy ekran. Może się uda ją, e, wyrwać na testy. Drugim minusem, jeśli chodzi o ekran, jest to, że to jest ekran I P S L C D, a nie AMOLED. Samsung jest znany z AMOLEDów i no, można lubić albo nie lubić Samsunga, ale te AMOLEDy robi świetne. I P S-a zrobił też świetnego, ale jestem przekonany, no, że jakby się obok położyło I P S-a i AMOLEDa, to by było tak, no fajny ten I P S taki, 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 taki średni, nie? No niestety, AMOLED jednak jest tą technologią lepszą, tą technologią, e, ładniejszą, a bardziej atrakcyjną dla oka, więc No cóż, trochę szkoda, to jest i tak bardzo ładny ekran, żebyście Wy też wiedzieli, wy, wy też... O Jezu, tu jakieś głupoty się wyświetlają, to nie mogę Wam pokazać, bo to teledysk Explosion się wyświetla. O. To jest też świetny ekran, który naprawdę jest bardzo jasny, który naprawdę wygląda świetnie, plus ma dziewięćdziesiąt herców, więc w gierki jakieś też możecie sobie pośmigać, ale to nie jest AMOLED, więc to też jest taki lekki pstyczek. Świetna jest też bateria. Nie udało mi się jej zajechać. Doładowywałem sobie ten tablet, po prostu bateria ma tutaj dziesięć tysięcy, dokładnie to jest dziesięć tysięcy dziewięćset. No i zawsze, nie mam pamięci takich rzeczy, zawsze mi to ucieka, jak, jak muszę to, jak oczywiście człowiek musi to mieć pod ręką, to ucieknie. Zaraz Wam to sprawdzę, żeby nie było, że jestem, wiecie, dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt, przepraszam. I to jest bateria świetna, która naprawdę daje radę. Ja sobie tam po prostu co kilka dni doładowywałem trochę, ale tak to sobie włączyłem, to sobie coś obejrzałem, to sobie coś leciało tam w tle, sobie coś tam porysowałem i ta bateria cały czas była, więc pod tym względem super. Głośniczki super, ekran spoko, chociaż tak jak mówiłem, nie jest to, nie jest to ten AMOLEDzik, więc to jest jakiś minusik moim zdaniem. Fajne jest też to, i to jest bardzo duży bajer dla wielu osób, e, które może nie chcą tych esek kupować, tych najlepszych esek, jeśli chodzi o tablety Samsunga, aby chciały się pobawić trochę w rysowanie. To jest świetny, e, mimo że to nie jest ten taki topowy, e, topowy z gestami, ze wszystkim, topowy rysik, ale moim zdaniem do rysowania nadaje się wyśmienicie, jest świetny. Pokażę Wam jakieś rysunki. To są moje rysunki. E, jakby ja nie mówiłem, że jestem najlepszy w rysunkach, ale ludzie, no zakładam, że to robią Samsungami, ludzie robią tej cuda na kiju tym, na tym tablecie i szczerze zakładam, że jak ktoś umie i się zna, to może zrobić takie cuda na kiju, bo rysik jest fajny, bardzo responsywny, bardzo dokładny, jest multum funkcji, kolorów, różnych rodzajów, wielkości, można sobie wszystko poustawiać, więc to jest super. Plus super jest oczywiście to, że on się przyczepia tutaj, on się przyczepia tutaj, on się przyczepia tutaj, krzywo się przyczepił. Więc możecie go sobie przyczepić w wielu miejscach. Czasem żałuję, że nie mogę, tutaj mi się nie przyczepia na bokach, bo by mi się to po prostu przydało. No ale no nie można mieć wszystkiego. To jest naprawdę dość mocny, moim zdaniem, punkt. Ale najważniejsze, Czy ten tablet mnie przekonał, żeby kupić tablet? <laughs> Jak? Samsung mi już nic nie wyśle, nie? Znowu, kurde. Nie, ale tak poważnie, to jest świetny tablet. Jeżeli ktoś szuka tabletu, to ja w stu procentach mogę go polecać. Szczególnie dlatego, że mi się na nim działało dobrze, nie grzał się jakoś, e, ta wydajność była naprawdę dobra. Jestem zaskoczony, bo to jest niby średniak, ale jednak działa naprawdę fajnie i ja jestem pozytywnie zaskoczony. Jeżeli ktoś szuka, to polecam. I ja bym wziął. Na pewno nie tego. Jest dla mnie za duży i zbyt y, mało poręczny. Może ten bez plusa, ta dziesiątka, ale z drugiej strony człowiek, ja odchodzę od y, komputera, coraz mniej rzeczy robię na komputerze. Mam komputer, który kosztuje, jak widzieliście w poprzednim filmie, jednym z poprzednich, kosztuje, kosztował mnie grosze, bo to jest stara poleasingówka i ja wszystko robię na telefonie. Ja też oglądam, e, oglądam, korzystam z social mediów, wszystko robię na telefonie, który jest, który jest, no nie oszukujmy się, poręcznościowo, no to to jest niebo a ziemia, więc jakby no nie da się ukryć, że to jest dużo wygodniejsze niż chodzić z takim wielkim, z takim wielkim bydlakiem, który waży tam chyba sześćset gramów, więc to też jest odczuwalna waga, sześćset dwadzieścia osiem gramów, więc to jest odczuwalna waga. Plus, jeżeli bym się decydował na tablet, to musiałbym, musiałbym dokupić to etui od y, Samsunga lub jakiś zewnętrzny, żeby on mógł sobie, żeby mógł sobie go postawić normalnie i sobie korzystać z niego jak z ekranu. On oczywiście ma DeXa, ale ten DeX też mnie jakoś super nie przekonuje mnie na razie praca w takich trybach. To jest fajne rozwiązanie, ale nie dla mnie. E, ale oglądanie YouTube'a, oglądanie jakichś filmów super, ale musiałbym dokupić sobie do tego to etui. Wtedy mógłby być fajnym, dodatkowym ekranem. Tylko szczerze nie wiem, kiedy bym miał go wykorzystywać tak naprawdę. Poje- Sporadyczne przypadki, gdzie coś robię sobie na tym kompie i mam drugi ekran obok, żeby sobie coś tam leciało. Spoko, świetne, dużo lepsze niż telefon, a też się nie dzieje tak, e, tak często. Jeżeli jednak macie inne zastosowania dla niego, inne rozwiązania, mocno polecam. Tak zupełnie poważnie, on nie kosztuje mało. To jest jakby istotne i bardzo mnie zastanawia ten wers-, ta wersja bez plusa, bo wydaje mi się, że może być atrakcyjniejsza, bo już za około dwójkę jest dostępna. Ta jest po prostu ogromna, gigantyczna, świetna, ale nie wiem, czy, czy, czy zauważa, czy warto dopłacać te kilkaset złotych, albo nawet półtora tysiąca. Jak wersje lepsze, to do tej wersji gorszej tam, dobra, kilka stówek. Nie komplikujmy. To jest świetny sprzęt, świetnie wykonany, ze świetnymi bebechami, bateria, głośniki, ekran, mimo że nie AMOLED, też świetny, rysik, super. Tylko pytanie, po co? Dajcie znać i dajcie suba, lajka, wszystko i dajcie znać, czy korzystacie z tabletów i po co, bo to mnie od kilku lat zawsze męczy i ja jakby się nie mogę przekonać do tabletów i mimo że testuję fajne sprzęty, bo to jest fajny sprzęt, to się nie mogę przekonać. I może dajcie znać, dlaczego wy korzystacie i może ja stwierdzę, głupi jestem, mógłbym korzystać i zaraz szukam tabletu dla siebie. Pozdro!